Nasze pupile bardzo lubią pić soczki. Kiedyś kupowaliśmy soczki wszelkiego rodzaju w sklepach, ale że w sklepach są mało dostępne soki w stu procentach naturalne i więcej jest dodatków chemii i różnych ulepszaczy, postanowiliśmy kupić malutką, sprawną i wygodną, funkcjonalną, ale zarazem szybką w myciu sokowiróweczkę firmy polskiej Zelmer, Julita. I robimy soczki sami. Akurat prezentujemy tutaj soczek, jaki w porze zimowej robimy. W letniej oczywiście z letnich owoców będą robione, a teraz akurat jest marcheweczka, jabłko, pomarańcz. I w ten sposób taki soczek robimy raz na trzy do pięciu dni. Przechowujemy go w szklanym pojemniku zamkniętym, bez dostępu powietrza. I następnie y, przez te trzy cztery dni z lodóweczki co dzień dozujemy do pojemniczków do picia. No rób. Ale weź piłkę daj niżej. No, żeby ją było widać, nie? Chodź. Obróć się. Żeby ją było widać. Chodź.
No. No i teraz przelewaj ten do szklaneczki, do tego.
I koniec, tak?
I tak zrobiony soczek, trwało to raptem dwie minuty, przelewamy właśnie do pojemniczka szklanego, który później jest schowany do lodóweczki. I tak raz na cztery dni średnio robimy taki soczek, który, dawaj Loruś łapkę, który nawet nasz, o, nasz Lorek bardzo lubi pić, nawet już prosto z garnuszka. O. Wszystkim, którzy mają papugi, polecam tą metodę. Jest naprawdę szybka, sprawna i na pewno sto procent zdrowa dla pupili.